Cześć, Szymon z tej strony. W dzisiejszym materiale pogadamy trochę o rowerze, na którym jeżdżę, na którym się ścigam. W sumie już prawie od dwóch, prawie trzech lat można powiedzieć. Więc zacznijmy z grubej rury. Jaki to rower? Mogliście zobaczyć już na poprzednich materiałach. Jest to model Emonda marki Trek. Niestety już nie produkują, znaczy produkują, ale w wersji aluminiowej. Karbonową wersję Emondy zastąpiła Madonka, która nie do końca mi się podoba osobiście, bo myślałem o zmianie roweru, jak tylko gdzieś tam Trek wypuścił Madonkę, ale stwierdziłem, że nie. Podoba mi się ta rama Emondy, więc zostałem po prostu przy Emondzie. Jest to wersja S L sześć, czyli mamy ramę karbonową, koła karbonowe. To akurat jest najniższy, można powiedzieć, model kół karbonowych, bo jest to model Elite, trzydzieści pięć milimetrów stożek. No i mamy trzyzapadkowy system, trzyzapadkowy bębenek po prostu, więc nie ma ratcheta od D T Swissa, no ale nadal te koła według mnie fajnie się kręcą, fajnie jadą. Jeśli chodzi o jakiś taki serwis, jest to też w miarę proste, zajmuje to dziesięć piętnaście minut, jak się wie, którą śrubkę i jak rozkręcić i czym posmarować. E, więc jestem zadowolony, po pierwsze z kół, po drugie z roweru, bo naprawdę rower super idzie pod górę. No i dodatkowo jest po prostu wygodny. No bo poza wyścigami, no nie ukrywam, że też szukałem <laughs> roweru, którym będę mógł zrobić sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów i przy tym w miarę normalnie potem się czuć. Oczywiście, jeśli chodzi o rower, no to na pewno, e, sama pozycja jest kluczowa. Ja nie ukrywam, że jeszcze nie miałem bike fittingu, ale z-, skłaniam się ku temu, ponieważ gdzieś tam czasami czuję, że nie wiem, po mocnym tygodniu coś ich boli, coś ich jest niewygodne, tutaj coś drętwieje, e, więc skłaniam się ku bike fittingowi i też myślę, że to jest w sumie sensowna rzecz do zrobienia, jak ktoś gdzieś zaczyna z rowerem. Ja tego jeszcze nie zrobiłem, myślałem, że wystarczy u mnie przełożenie po prostu pozycji z poprzedniego roweru. E, no ale niestety to nie, nie zawsze to tak jest takie ładne, proste i kolorowe, e, więc tak naprawdę jestem przed bike fittingiem, wiele rzeczy jeszcze pewnie się zmieni, bo nie ukrywam, że przez te dwa lata trochę rzeczy zmodyfikowałem, ale myślę, że jeszcze właśnie kwestia długości mostka, szerokości kierownicy, szerokości siodełka to jest rzecz, która po prostu będzie zweryfikowana po bike fittingu. Dobra, przejdźmy do osprzętu. Jeśli chodzi o osprzęt, to z tyłu mamy przerzutkę sto pięć D A dwa dwunastorzędową. E, dodatkowo z przodu ostatnio mi padła przerzutka, I po prostu zamiast sto pięć wrzuciłem Ultegrę. Podobno działa troszkę szybciej i sprawniej. Nie wiem, czy to jest efekt placebo, ale dzisiaj <laughs> robiłem, można powiedzieć, pierwszy trening. I faktycznie ta przednia przerzutka, mam wrażenie, że w porównaniu do sto pięć Ultegra działa delikatnie płynniej, tak szybciej zmienia to przełożenie góra-dół. Nie wiem, może to jest efekt placebo, ale po prostu muszę jeszcze więcej pojeździć, żeby potwierdzić tą tezę. Ale ogólnie sto pięć z przodu była, zmieniłem ją na Ultegrę. Z przodu mamy też korbę Ultegry pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć. No i tak samo z tyłu, jak wrócimy do kasety, akurat tutaj wrzuciłem kasetę Dura-Ace'a i mamy tutaj, mamy tutaj jedenaście trzydzieści cztery, więc przełożenie dla mnie w górach idealne, bo jest z czego podjechać do góry, ale też jak są jakieś takie zjazdy, jest z czego po prostu też dokręcić, a o to mi tak naprawdę w tym wszystkim też chodziło. Jeszcze jak wrócimy sobie do kół, to ważnym elementem są opony. Są to opony w tym momencie Pirelli P zero Race, szerokość dwadzieścia sześć milimetrów. No i jeżdżę na dętkach Tubolito, żeby gdzieś tam z tej wagi troszkę jeszcze po prostu urwać. Ogólnie opony, kwestia według mnie gustu indywidualna. P zero Race'y według mnie super opona, troszkę szybko się zużywa według mnie, jakieś takie, nie wiem, pięć tysięcy, sześć tysięcy, no i tylna opona potrafi być delikatnie kwadratowa. Oczywiście można ją z przodem zmienić w czasie, żeby to się jakoś tam nie zużyło aż tak bardzo szybko, ale według mnie fajna opona, naprawdę fajnie się trzyma drogi, ale szczerze, czy widzę różnicę między G P pięć tysięcy czy jakąś tam Vittoria Corsa? Raczej nie. Mm, dosyć podobne opony. Oczywiście mówimy o oponach w cenie detalicznej trzysta złotych około za sztukę, więc tutaj według <laughs> mnie nie będzie jakiejś kolosalnej różnicy, ale ogólnie P zero po prostu mi się podoba, dobrze mi się na tym jeździ, więc co roku ląduje u mnie na obręczy. Jeśli chodzi o dętki, no to nie ukrywam, że eksperymentowałem z dętkami z AliExpress i według mnie są spoko, jak się trafi na dobrą partię, i ogólnie twierdzę, że Tubolito jednak delikatnie lepiej trzyma ciśnienie po prostu, bo z tych dętek z AliExpress bardzo szybko po prostu schodzi powietrze. Ale to są już takie, mm, można <laughs> powiedzieć, błahostki, no bo dętka z AliExpress kosztuje osiem złotych, a z tego, z Tubolito sto dwadzieścia. Więc no jest różnica i myślę, że różnica duża i nawet to dopompowywanie codziennie po prostu nie powinno stanowić jakiegoś większego problemu.
Jeszcze jak miałbym powiedzieć siodełko, na którym jeżdżę, to jest też kwestia indywidualna. Ja po pierwszym bike fittingu miałem zalecone sto czterdzieści pięć szerokości, no i to jest model Bontragera Aeolus Comp. Fajne siodełko, podoba mi się to też, że ma możliwość zmontowania po prostu uchwytu na lampkę, radar, cokolwiek, więc to też jest duży plus tego siodełka, ale ogólnie też dla mnie jest dosyć po prostu wygodne. Dupa nie odpada, jest wygodnie, komfortowo, nic nie obciera. A to w siodełku tak naprawdę jest najważniejsze. Kiedyś testowałem takie siodełko lżejsze, to był model też Aeolus, ale nie Comp, tylko Elite. Tam były już pręty karbonowe, no i ta wyściółka była dosyć twarda. I szczerze zrobiłem pięć jazd na tym siodełku i po prostu nie było to pod mój tyłek. W sumie już nie pamiętam, co z tym siodełkiem zrobiłem, ale chyba gdzieś je po prostu sprzedałem. Więc wróciłem do najcięższego, najbardziej podstawowego modelu Aeolusa, modelu Comp i myślę, że wielu, wiele osób na nim jeździ, bo bikefiterzy naprawdę mocno je polecają. Jeszcze drugie to był Specialized Power i miałem wybór między dwoma, no i wypadło na Aeolusa i jestem zadowolony, a w sumie już minęło chyba pięć lat od mojego poprzedniego bike fittingu. No i też nie ukrywam, że ten kolor po prostu tej ramy bardzo mi leży, bardzo mi się podoba. Na ramie też była naniesiona powłoka ceramiczna, więc też ten kolor po prostu no, robi robotę, jest ta głębia tego koloru. No i też przy myciu widać, że szybciej się po prostu czyści, więc zrobiłem na tej ramie też powłokę ceramiczną. A teraz wracajmy dalej. Z przodu mamy kierownicę i kierownica ogólnie jest to, można powiedzieć, moja modyfikacja po bike fittingu, bo normalnie powinienem mieć czterdziestkę, ale w pewnym momencie stwierdziłem, że w sumie czemu by nie spróbować węższej kierownicy i obecnie jeżdżę na kierownicy trzydzieści osiem centymetrów. Jest komfortowo, jest wygodnie, czuję się naprawdę tak no fajnie na tych interwałach, po prostu jak jest jakaś tam szybsza prędkość, to mogę się idealnie złożyć, jest ta pozycja taka bardziej aerodynamiczna i nie odczuwam tego w żaden sposób negatywnie podczas jazdy, więc czemu nie? Gdybym miał teraz zdecydować, to pewnie wrzuciłbym trzydzieści osiem w górnym chwycie, a czterdzieści w dolnym chwycie. Są takie kierownice i nawet z tego co kojarzę Trek, Bontrager takie kierownice ma w swojej ofercie. I myślę, że to w przyszłości gdzieś u mnie siądzie. Też jak wcześniej wspominałem, czekam na bike fitting, bo mostek wciąż jest aluminiowy, kierownica aluminiowa i myślę, że jak już będę miał potwierdzoną taką szerokość, jaka powinna być, długość mostka, jaka powinna być, no to pewnie siądzie albo kierownica zintegrowana, albo po prostu mostek i kierownica karbonowa.
Takie zachcianki, <laughs> można powiedzieć. W żaden sposób to pewnie nie wpłynie na jakieś tam, yy, na wyniki, ale będzie po prostu ładniej, schludnie yy, wyglądało. A też o to chodzi chyba, co nie? Żeby nam rower się po prostu podobał wizualnie. Czasami jakieś tam yy, waty czy logi- logika po prostu przemawia mniej niż wygląd. Więc tak. <clears throat> A jeszcze jak zejdziemy sobie niżej do ważnego elementu, czyli do hamulców, to tak naprawdę hamulce mamy, zaciski mamy Shimano sto pięć, tarcze mamy Dura-Ace'y, sto sześćdziesiąt przód tył. Nie ukrywam, że padła decyzja, żeby zamontować Dura-Ace'y przez to, że sto pięć dosyć według mnie się gnie, szybciej się po prostu zużywa. Jeśli chodzi o Dura-Ace'a, no to ma podobne zastosowanie jak Ultegra, jest deko lżejszy, ale tak naprawdę nie ukrywam, że te tarcze były tylko i wyłącznie zamontowane pod względem wyglądu. Ultegra w zupełności by pewnie wystarczyła, ale miałem możliwość kupienia w fajnych pieniądzach Dura-Ace'a, więc taki Dura-Ace po prostu wleciał. I możecie sami ocenić, powiedzieć, czy Wam się takie coś podoba, czy nie. Mi się po prostu podoba, dlatego jest tutaj Dura-Ace. Jeśli chodzi o trenowanie, to dosyć istotnym elementem jest pomiar mocy. Przeważnie miałem inpiki w lewym ramieniu korby, ale w sumie stwierdziłem, że jak będę gdzieś jechał i będę chciał wypożyczyć rower, to przydałby mi się pomiar mocy, który będzie wskazywał te same dane, co wskazuje po prostu mi w Polsce podczas treningów, więc padła, padł wybór na pedały Assioma. Niestety Assiomach mi nie pasowało to, że, że w sumie ten pomiar mocy w pedale był na blokach Looka, a ja całe życie jeździłem na butach, na blokach Shimano. I szczerze nie chciało mi się po prostu tych bloków Shimano przekręcać, więc znalazłem, że Assioma ma też zestaw do konwersji pedałów Shimano do pomiaru mocy, czyli po prostu tutaj mam pedał Ultegry, można powiedzieć body pedała Ultegry, no i tą ośkę wykręciłem i tu jest montowany pomiar mocy, e, pomiar mocy Assiomy. Więc to tyle, pokrótce przedstawiłem Wam maszynę, na której jeżdżę. Dzięki wielkie za oglądanie. Gdybyście mieli jakieś pytania, zagwozdki, dlaczego tak, dlaczego nie, to śmiało piszcie w komentarzach, jestem otwarty na dyskusję, na odpowiedzenie na jakiekolwiek pytanie. No i tyle w tym materiale. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku i zapraszam Was do zasubskrybowania tego kanału, żeby być po prostu na bieżąco. Hej! A teraz trzeba wrócić do domu. I kto powie, że na szosie się nie da? <laughs> Wydaje mi się, że takie tereny na szosie to w ogóle jest większa frajda tak naprawdę, bo trzeba bardziej uważać, żeby nie, nie pogiąć obręczy. O Boże.